Witam, dzisiaj jesteśmy w Orońsku na stawach. Przyjechaliśmy na wodę komercyjną, zobaczyć, co się dzieje. Bo nad PZW ostatnio w te upały słabo, bardzo słabo. Zasadzimy się na jakiegoś karpia, leszcza może. Podobno są tu liny, ale rzadko. Amury. Zestaw, który przygotowaliśmy, to wygląda mniej więcej w ten sposób. Tu będziemy robili mieszankę. Mamy trochę peletu, melasa. Mamy też dip. Zobaczymy, jak on nam się sprawdzi. Halibuta. Białe robaki, czerwone robaki, kukurydzę. Właśnie zaczynamy się rozkładać. Jest, jak się nie mylę, koło godziny 10:30. Pogoda upał, jednym słowem powiedziawszy. Więc mam nadzieję, że Kuba cię też wyciągnie jakiegoś sporego karpia, jak ostatnio w Dolinie Będkowskiej. Na razie się zachłysnął wodą. Tyle. Będziemy w kontakcie. Akcja. Kuba już złapał coś. Karasia chyba. Wyciągamy go. No, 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 no i wędkę, wędkę. Ostrożnie. Dobra. Pierwsza zdobycz. Japończyk. No i odsuń się z wędką do tyłu. No. Ale po co tak do góry? To musi być, synu, na dole ta wędka. Po co tak do góry podnosić? I po brzegu.
Au, nawet tego ciągnąć nie mogę.
Spokojnie. Pomalutku. To, no, wędkę do góry. O tak. Wędkę do góry. Zerwał się.
Nie musisz podbierać. Nie podbieraj. To jest mała ryba.
No już do góry. I na brzeg. Do góry i na brzeg. A widzisz? Nie podbieraj. Widzisz? Widzisz? Rezultat dzisiejszych połowów. Same karasie. Jeszcze w międzyczasie udało nam się trzy ryby spiąć. Jedna była dość duża, Kuba ją holował. Tam chyba na filmiku będzie. To tyle z dzisiejszego wędkowania.